Kutnowska Straż Pożarna została doposażona w średni samochód ratownictwa technicznego marki Iveco Eurocargo. Samochód ten przeznaczony jest do prowadzenia działań z ratownictwa technicznego. Samochód ten może brać udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych oraz współdziałać z innymi jednostkami ochrony przeciwpożarowej. Chciałbym teraz zaprezentować wyposażenie tego nowego pojazdu. Średni samochód ratownictwa technicznego, jaki otrzymała Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kutnie, jest przeznaczony na wyposażenie jednostek Straży Pożarnej. Pojazd ten jest przystosowany do bezpośredniego prowadzenia akcji ratowniczo-gaśniczej lub do współdziałania z innymi jednostkami specjalistycznymi. Samochód posiada nowoczesną dwudrzwiową kabinę z miejscami dla załogi w układzie 1+2, to znaczy kierowca, ratownik i dowódca. Wnętrze kabiny jest wyciszone, wyposażone w układ ogrzewania, wentylacji oraz system łączności. Duża moc silnika zapewnia dobrą dynamikę, umożliwia funkcjonalne rozmieszczenie sprzętu i komfortową pracę. Zabudowę pojazdu stanowi jednolity moduł wykonany ze stali nierdzewnej z wydzielonymi skrytkami dla sprzętu, zamykanymi aluminiowymi żaluzjami. Dach pokryty jest blachą aluminiową ryflowaną, przystosowany do przewożenia sprzętu. Miejsce pracy wokół pojazdu jest oświetlone. W przedniej części samochodu zamontowany jest marsz oświetleniowy wysuwany 5-metrowy, który posiada najaśnicę 2 razy po 1000 W. Z przodu pojazdu zamontowano wyciągarkę hydrauliczną. W pojeździe zainstalowany jest generator prądotwórczy o mocy 16 kW. Pojazd został zakupiony z projektu unijnego Bezpieczne Drogi Województwa Łódzkiego, doposażenie służb ratowniczych i interwencyjnych. Realizowany został przez Komendę Wojewódzką Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi i polegał na zakupie 7 samochodów ratownictwa technicznego. Jeden z tych 7 samochodów trafił do Kutna. Kolejnym zestawem jest zestaw poduszek pneumatycznych. Są to poduszki wysokiego podnoszenia oraz poduszki niskiego podnoszenia.
Kolejnym wyposażeniem to jest zestaw podpór mechanicznych. Samochód wyposażony jest również w pilarki spalinowe, w piły do cięcia stali i betonu. Wyposażony jest również w narzędzia takie jak piła szablasta, multiszlifierka, wiertarka udarowa, komplet różnego rodzaju kluczy. Są to klucze płaskie, oczkowe, imbusy, zestaw różnego rodzaju śrubokrętów oraz podstawowe narzędzia takie jak młoty, nożyce, siekiery, szpadle, łopaty. Dodatkowo posiadamy spodnie pilarza, lekkie ubranie chemiczne, rękawice ochronne, wodery. Pojazd ten został również wyposażony w tak zwany system łańcuchów śnieżnych on-spot, które na pewno pozwolą na lepszą jazdę w trudnych warunkach zimowych. Zestaw hydrauliczny Holmatro, w którym znajduje się rozpieracz kolumnowy, przecinak do pedałów, przecinak do lin i linii kablowych, zaciskacz do rur, wyważacz do drzwi, przecinak do nakrętów. Są to jedne z najważniejszych zestawów, które znajdują się na tym pojeździe.
2, 2, 2, w imieniu 3.